Przed Tobą kartkówka, ważny sprawdzian lub matura z matematyki i czujesz, że masz pewne braki, chciałbyś je szybko nadrobić, mieć pewność, że zdasz, ale również chcesz zrozumieć, o co w tym wszystkim chodzi. Nie musisz szukać korepetycji stacjonarnych, wszystko załatwisz online. Bez zbędnego wychodzenia z domu, bez tracenia czasu na dojazdy w dużo niższej cenie niż standardowe korepetycje. Cześć, ja nazywam się Marcin Matyja i od lat pomagam uczniom, studentom, maturzystom w zgłębieniu tajników matematyki i w zrozumieniu jej. Moje kursy będą świetną pomocą, zwłaszcza jeżeli jesteś maturzystą. I nie ma znaczenia, czy zdajesz ją w tym roku, czy dopiero za kilka lat. Wiedza, którą tutaj zdobędziesz, przygotuje Cię bardzo dobrze do matury z matematyki, ale również do mniejszych lub większych kartkówek i sprawdzianów. W tym szkoleniu zajmiemy się stereometrią, czyli o tych wszystkich bryłach, graniastosłupach, prostosłupach, kątach między nimi, wzorach. Następnie przejdziemy do przypomnienia sobie informacji o funkcji liniowej, ponieważ to ma być taki swoisty fundament do kolejnego bardzo obszernego działu geometrii analitycznej, gdzie też na maturze można dostać dużą ilość punktów. Jak widzisz, wiedzy do zdobycia jest bardzo dużo, ale spokojnie, przekażę Ci ją w małych porcjach, popartą dużą ilością przykładów. Przygotowałem oczywiście specjalny też pakiet zadań, dzięki czemu utrwalisz i usystematyzujesz całą swoją wiedzę. Zachęcam Cię serdecznie do zapoznania się z tym kursem i mam nadzieję do zobaczenia podczas wspólnej nauki. Cześć!